Musisz się go pilnować teraz.
Co prawda vloga chciałam zacząć od jutra i nagrać Wam cały tydzień, co się u mnie dzieje, ale nie wiem, czy jutro rano będę w ogóle w stanie śpiącej cokolwiek nagrać, więc już teraz przychodzę do Was się z Wami przywitać. Ten tydzień może być ciekawy, bo w sumie dosyć dużo będzie się u mnie dziać w tym tygodniu. Jeszcze nie wiem, czy ten tydzień podzielę na dwa mniejsze vlogi, czy po prostu wrzucę Wam to wszystko w jednego vloga, bo naprawdę serio, on może być długi ze względu na to, co się będzie dziać. Potem wszystko jeszcze Wam opowiem. Ale tak, chciałam się po prostu z Wami już teraz przywitać. Wiem, że dawno się nie widzieliśmy, ja też się stęskniłam. Mam nadzieję, że jeszcze ktoś będzie to oglądał. No i tak, zapraszam Was po prostu do oglądania. Wróciłam właśnie z pracy. Zaraz będę szła jeść obiad, bo jeszcze nie jadłam, a jestem bardzo głodna. Ale chciałam powiedzieć, że przyszła mi paka, a przyszła mi kurtka, którą bardzo chciałam. Popełniłam taki błąd, że zamówiłam tą kurtkę na Vinted, ale coś mi się pomyliło i zamówiłam nie ten model, który chciałam, bo ja chciałam taką krótszą, oczywiście kurtkę zimową, a zamówiłam w dłuższy krój, który mi się nie podoba kompletnie w ogóle. To jest MK, a ja noszę M-ki, a ta, którą właśnie zamówiłam z Vinted, ona jest za duża, o wiele, więc zamówiłam już stricte z cropa, bo akurat właśnie był Black Friday. Na pewno wiecie, co to jest za kurtka. Ja wiem, że teraz mnóstwo osób je nosi, ale co poradzić na to, że naprawdę bardzo mi się podoba. To nawet nie jest kwestia tego, że ona jest popularna i ja chcę być popularna. Nie, ona jest przepiękna. Mam nadzieję, że będzie dobra. Czekajcie, muszę się przejrzeć w lustrze. Jest przepiękna, jest przepiękna, dosłownie taką chciałam. Potem jak będzie mi się chciało i nie zapomnę, to albo nawet teraz w sumie będę mogła wam pokazać.
Tą zamówiłam na Vinted i ona jest strasznie długa. To jest w ogóle kompletnie inna kurtka, kompletnie inna kurtka, bo to nie jest ta sama. To jest kompletnie inny przedmiot i ona jest strasznie długaśna. Strasznie długaśna i powiedziałabym, że bardziej na L-kę niż na M-kę, albo na jakąś większą M-kę, bo ja noszę M-ki i to nie jest to, to jest M-ka, to jest M-ka, to nie jest M-ka, to jest ogromne. Strasznie długie rękawy w ogóle, więc to bym polecała raczej na L-kę. Będę to sprzedawać na Vinted jak coś, więc zapraszam, jeśli ktoś jest chętny, jeśli ktoś chce taką kurtkę, bo ogólnie to jest piękna, tylko po prostu jest za duża i długa, ja wolałam krótszą. To zapraszam na moje Vinted, pewnie gdzieś tam wkleję. Ale ta, <laughs> no jest przepiękna, taką właśnie chciałam, taką właśnie chciałam. Jest mega cieplutka, ma ten kożuszek taki i to jest to, to jest to. Tak myślę, że przy okazji też otworzymy kalendarz adwentowy. Jest 2 grudnia, więc jedynkę już otwierałam. Mogę wam pokazać, co dostałam w jedynce. W jedynce dostałam... O, nie wiem, czy będzie widać. Peeling do twarzy. Już z niego korzystałam, powiem wam, że miałam tak gładziutką buzię po tym peelingu. Serio, mega gładką buzię i bardzo ładnie pachnie. Więc dostałam taki peeling do twarzy. A teraz otworzymy sobie dwójkę, jak ją znajdę. Powiem wam, że wyciąganie tych rzeczy ze środka nie należy do łatwiejszych. Zaraz do was wrócę. Okej, czyli pod numerem 2 jest maska do ust. Maski do ust w sumie nie mam. Mam taki malutki peeling do ust. I zawsze jak zrobię sobie peeling do ust, to zazwyczaj smaruję usta kremem Nivea, bo w sumie krem Nivea mi bardzo fajnie nawilża te usta i potem są naprawdę takie fajne mięciusie. Ale przyda się, definitywnie się przyda. Bardzo, bardzo fajne. Plus ogólnie opakowanie nawet duże jak na maskę do ust, więc na długo mi pewnie starczy. Bardzo ładnie pachnie, jak taki miodek. I wygląda tak. O, jak takie masełko jest. Dosłownie jak masełko. Mega fajne. W ogóle ten kalendarz, który swoją drogą jest prześliczny, dostałam od mamy mojego chłopaka, za co jestem bardzo wdzięczna, jakby to było przesłodkie, przekochane. Szczerze nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam jakikolwiek kalendarz adwentowy, tak szczerze. Jedyne, jakie miałam, to tak naprawdę te czekoladowe, oczywiście, takie z czekoladkami. Takiego z jakimiś przedmiotami i tak dalej chyba nigdy nie miałam. Chociaż mogę nie pamiętać, bo moja pamięć nie jest zbyt dobra, ale serio, nie wydaje mi się, żebym miała kiedykolwiek Jakiś taki właśnie kalendarz z różnymi rzeczami, a w ogóle z kosmetykami tym bardziej. Więc no to jest mega słodkie i mega się cieszę.
Skróci jej życie o 10 lat.
Powiem Wam, że dzisiaj mam niesamowicie dosyć. <laughs> I to tak bardzo. Wróciłam z dwóch treningów, byłam na jodze i kickboxingu. Od razu po powrocie, bo wróciłam o 21:50 około. Więc późno, niestety. Wbiłam się już w moją kocobluzę, bo mi jest strasznie zimno. Miałam w planach zrobić jakiś skincare routine, w ogóle jakąś pielęgnację fajną. Ale nie mam siły. Nie mam siły w ogóle dzisiaj, więc nie wiem, nałożę odżywkę może na rzęsy, jakiś krem na twarz i to musi starczyć. No i dobra, może coś na mojego wypryska, żeby się go w końcu pozbyć. Nie miałam siły też nic sobie robić do jedzenia, więc zaszłam do Żabki, kupiłam sobie pancake'i. Swoją drogą bardzo je polecam. One są tak smaczne, wy sobie nie wyobrażacie, jakie one są dobre. Ja wiem, że to prawdopodobnie sama chemia, ale mnie kupuje ten sos malinowy. To jest tak cholernie dobre. Uwielbiam. Naprawdę uwielbiam. Ja się czuję bardzo fajnie rozciągnięta po jodze, ale w trakcie to jest dla mnie usypiające. To jest dla mnie bardzo takie aż za spokojne i ja się czuję strasznie zmulana po tym. Gdybym miała najpierw kickboxing, a potem jogę, to jak najbardziej mogłoby to jakoś działać. Tylko że ja mam jogę na 18 do 19 i o tej 19, przepraszam, mam czekawkę. I o tej 19 ja jestem strasznie taka już zaspana, taka uspokojona bardzo, a potem na 20 idę na kickboxing. I na kickboxingu przez półtorej godziny adrenalina wchodzi ostro i ja po prostu jestem cała nabuzowana, jestem rozbudzona, więc fajnie jakby to było na odwrót. Chociaż ostatnio niestety troszkę zaniedbuję Mój kickboxing. Przy okazji gadania będę sobie coś na mordę nakładać. No i ten kickboxing ostatnio zaniedbuję, bo nie chodzę regularnie. Ale to jest kwestia tego, że po prostu ten kickboxing jest strasznie późno. Gdyby ten kickboxing był szybciej, na pewno byłoby mi łatwiej, bo jak on jest na 20 do 21:30, to zanim ja wrócę w ogóle z tego treningu, to już będzie prawie 22. Zanim ja się poogarniam w domu, zanim ja się umyję po tym treningu, to już w ogóle jest tragedia. Jestem w szoku, że dzisiaj się przed 23 wyrobiłam, bo jest jeszcze 22:42, więc w miarę szybko mi poszło z tym. Tak szczerze, w miarę szybko, jestem zadowolona, ale no te godziny po prostu mi nie pasują. Ja ostatnio jestem bardzo nieregularna, jeśli chodzi o moje treningi. Tydzień temu w ogóle nie byłam na żadnym. Tydzień temu w ogóle nie byłam na żadnym treningu. I ja takie tygodnie ostatnio mam często dosyć, więc to nie jest tak, że jestem regularna we wszystkim. Tak samo właśnie jak robię sobie te masaże gua sha, to chyba nawet będę wspominać Wam już wcześniej w tym filmie. Ja ich nie robię codziennie. Ja je w ogóle zaczęłam robić jakieś 2 tygodnie temu dopiero, bo ja mam tak, że ja je robię, potem 3 miesiące ich nie robię, a potem znowu mam takie, o Jezu, przecież ja muszę je robić regularnie i znowu. I taki cykl w kółko. Więc ja nie mam takich dobrych nawyków, nie mam takich fajnych przyzwyczajeń, niestety. Bardzo bym chciała, ale nie jestem w tym dobra. No po prostu czasami mam takie dni, nawet nie, to nie jest kwestia tego, że jestem zmęczona, chociaż jestem, <laughs> ale też kwestia tego, że po prostu jestem ciutkę leniwa. Niestety. Bardzo bym chciała jakoś to zwalczyć, ale jeszcze nie wiem. Trzeci dzień, więc oczywiście trzeba otworzyć. Zaraz sobie zobaczymy, co jest w środku. Trójka jest duża. A nie wiem, co to jest. Dziwne, dziwne. Aha, <laughs> okej. Wiecie, co to jest? To jest rękawiczka do peelingu. To jest rękawiczka do peelingu, dobra. Na początku się strasznie zdziwiłam, co to w ogóle jest. Może się przydać, jak najbardziej może się przydać. Jeszcze coś chciałam powiedzieć, ale zapomniałam. Jestem naprawdę bardzo zmęczona. Ja zjem zaraz i od razu idę do łóżka, idę spać, bo jest tragedia. A, już wiem, co chciałam wam powiedzieć. Ja wam jeszcze w ogóle nie powiedziałam, co się będzie dziać. Oprócz tego, co już się działo. Ale ja jutro idę do fryzjera. Będę jutro ścinać włosy. A ja nie ścinałam włosów prawie 2 lata.
Prawie 2 lata. Zapuszczałam włosy 2 lata, bo bardzo brakowało mi długich, a teraz coś mnie wzięło, nie wiem co, i chcę je ściąć. Bardzo możliwe, że jutro będę płakać. Zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co się będzie dziać jutro. Boję się tej reakcji mojej i boję się, że będę żałować tej decyzji, bo ja bardzo długo miałam krótkie włosy i to było tak, że ja raz ścięłam na takie bardzo, bardzo krótkie, na takiego chłopaka. Miałam też krótkie takie, no bardzo, przez bardzo długi okres czasu miałam po prostu krótkie włosy, nie dłuższe niż do ramion, nie? Więc fakt, że udało mi się takie włosy zapuścić, to już jest dla mnie sukcesem. Tylko one są cienkie strasznie, dużo mi wypada, mam też problem z wyrywaniem włosów, to jest, nie wiem, czy to mogę nazwać chorobą, powiedzmy, że chorobą, złym nawykiem. Wyrywam sobie włosy ze stresu, przez co one są jeszcze rzadsze. Więc stwierdziłam, że muszę je ściąć, bo jak będę mieć ścięte, to nie będę miała takiego łatwego dostępu do nich, po prostu żeby je wyrywać. Chcę o nie zadbać bardzo. Używam wcierek teraz, więc mam nadzieję, że to coś da. I to, że je zetnę, też coś da. I oprócz tego, że idę jutro do fryzjera, to jeszcze w weekend będę mieć studia, ale w sobotę chyba nie idę, bo no, nie dam rady, a to dlatego, że w piątek będą urodziny mojego taty. Będzie to 40 i będzie ona wyprawiana na takiej dużej sali, więc będzie balowanie. No i po prostu nie wiem, czy dam radę w sobotę pojechać na rano na studia. Jeszcze zobaczymy, ale chyba nie dam rady. Więc tak. No więc może być ciekawie, na pewno. Najbardziej nie mogę się doczekać jutrzejszego fryzjera. Mam nadzieję, że jednak wyjdzie dobrze, bo się bardzo obawiam. Naprawdę, 2 lata bez ścinania włosów to u mnie jest już serio bardzo dużo. Dobra, ja lecę jeść i lecę spać. Definitywnie. O my God. Ja się tak bałam w ogóle tego cięcia, bo nie ścinałam właśnie włosów przez prawie 2 lata, zapuszczałam je, byłam bardzo przywiązana do tych długich włosów, ale ja chcę, żeby te włosy były zdrowe. Nie żeby były długie i zniszczone, tylko żeby były długie i zdrowe, więc zaczynamy, znaczy troszkę ponoszę te krótkie włosy, bo nie jestem nawet pewna, czy jeszcze nie pójdę do fryzjera, żeby ich jeszcze troszkę nie podciąć, żeby były jeszcze troszkę krótsze, bez przesady, ale jeszcze trochę krótsze. Ale no, jestem mega zadowolona. I czuję taką lekkość. I właśnie jeszcze zrobiłam troszkę bardziej rude włosy. W tym świetle teraz tego nie widać, ale w świetle dziennym pewnie jutro wam jeszcze pokażę.
No i mega się cieszę, bardzo się cieszę. Jest tak naprawdę lekko, bardzo lekko jest teraz i mam wrażenie, że jakoś takie... Nie, no znaczy, zawsze poprzednie są strasznie miękkie. Też przyszło mi trochę paczek, przede wszystkim ta, ale to Wam odpakuję później, bo tak naprawdę dopiero co wróciłam, a jest już 16:30. Ja teraz się poogarniam, zjem coś i potem do Was wrócę. Już zaczęłam rozpakowywać te paczki, bo też nie do końca pamiętałam, co w której paczce jest i co w ogóle do mnie przyszło. Dużo z tych rzeczy to prezenty świąteczne, więc też nie będę Wam wszystkiego pokazywać, bo szczerze nie wiem, czy ktoś z mojej rodziny przypadkiem nie obejrzy tego filmu. Nawet nie wiem, kiedy go wstawię, ale <laughs> jakby jak już go wstawię, to nie wiem, kto go obejrzy, więc nie chcę tutaj psuć żadnych niespodzianek, ale mogę Wam pokazać, że dla siostry mojego chłopaka kupiłam takiego szydełkowanego misiaczka. Jest przeuroczy. Jak ja go zobaczyłam, to od razu pomyślałam, że muszę jej go kupić, że to jest tak urocze. On jeszcze tutaj ma taki wisioreczek i ma czapkę Mikołaja. Przecież to jest tak słodkie. Na pewno się ucieszy, przynajmniej mam taką nadzieję. Jest jeszcze mięciusi. Chyba sobie też takiego kupię. Ale do tego kupiłam sobie na Black Friday. Ogólnie większość tych rzeczy, które kupiłam, były na Black Friday, więc worth. Ale zamówiłam sobie jeszcze znoszę sztukę bluzę, bo oni mają przepiękne bluzy, one mi się bardzo podobają. Jestem strasznie wymagająca co do bluz. Mi się bluzy w większości nie podobają. W sensie kocham bluzy, ale większość bluz, które ja przymierzam, mam wrażenie, że bardzo źle wyglądają i po prostu mi nie pasują. Jakoś tak krój mi nie pasuje, kaptur za mały, coś tam. Bardzo jestem wymagająca, więc mam nadzieję, że ta bluza spełni moje oczekiwania, bo na zdjęciach wyglądały pięknie i w ogóle jakby czuję się zachęcona. Zobaczymy, czy faktycznie są ładne. Ej! Ej, podoba mi się. Jest serio super. Bo ja bardzo nie lubię, jak bluza robi ze mnie taki prostokąt, taki kwadrat. To wygląda tragicznie. A ona serio jest mega. Jeszcze próba kaptura. Okej, dobra. Totalnie zdała test. Jeszcze ma piękny zielony kolor. Kocham zielony. Kocham, kocham zielony, więc mega się cieszę. Naprawdę, jest przepiękna. Nie spodziewałam się, że taka będzie po prostu tak ładnie będzie leżeć, bo leży przepięknie. To będzie moja ulubiona bluza teraz, serio. Dobra, nie będę jej na razie ściągać. Muszę się ponapawać jej pięknem.
Ostatnio też zamawiałam sukienkę z Noszę Sztukę. Będę ją mieć na urodzinach mojego taty, więc będę wam pokazywać. Na pewno zobaczycie, jest przepiękna. Dzisiaj jeszcze będę robić pazurki, bo mam straszny odrost, jeszcze mi się połamały te paznokcie, wyglądają okropnie. Dzisiaj się nimi zajmę, spróbuję coś tutaj wykombinować na nich, żeby na 40 były ładne i żeby ogólnie były ładne, bo wstyd schodzić z takimi paznokciami, z takim odrostem i takimi połamanymi. Ja lecę się ogarniać, troszkę posprzątać, bo narobiłam syfu tymi wszystkimi paczkami, kartonami, muszę to wszystko powyrzucać. Zabiorę się za pazury, włączę sobie tutaj jakiś film, a potem lecę pracować.
Musisz się go pilnować teraz.
Wow!
Jakiejś pani trzeba tak zabrać. Ale nie swój. Bo jaki golem jest swój. No i walka była bardzo zacięta. Niestety.
To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależy o której to oglądacie. Cześć!